Siemka. Um, dzisiaj wam pokażę, z jakiej strony można pobrać projekty, skiny, tekstur, paki, no i różne tam. Um, więc wchodzimy w plan minecraft kropka com. No i mamy tutaj różne projekty. E, ja sobie napiszę tutaj spawn download. Jakby chcieliście spawn czy coś, to tu macie. Macie. I jeżeli nie chcecie wam tam tak jak klikać i do tyłu, to możecie, patrzcie, jeżeli chcecie, oj, troszeczkę, jeżeli chcecie, żeby nie szukać takiego czegoś, co nie, czy jest to download, czy nie, to tu macie takie e, e, kółeczko i, i już. I wchodzicie, to wiecie, że już jest do pobrania, więc sobie na przykład pobierzmy to. I Minecraft Save Świata. To jest chyba wszystko z Mediafire, jak się nie mylę, z takich spawnów. A tak to nie wiem. Sobie app data. Data Minecraft Saves. Tylko aż się załaduje. Możemy sobie poglądać te zdjęcia. I mamy wszystko pokazane, parkury. To jest chyba na serwer Skyblock, jak się nie mylę. No ale okej. Okay. Mamy tutaj Noxo i przeciągamy. Zamykamy, zamykamy. Ja to sobie zwinę, ale wy możecie zamknąć, to zamykam. Tutaj mi się Resident Evil, który się ukaże w... E, będę robił odcinek, więc jeśli chcecie, to piszcie. Dobra, już wchodzimy w Minecrafta. <clears throat> I się niech załaduje. Tutaj a, tryb jedno, jednoosobowy, single. No i mam tutaj, gdzie to jest? Mogło się... A, nie, nie to. Hmm. Mogło... Muszę to zobaczyć, co tam jest w tym pliku appdata. Q. Save. Mm, Next. No dobrze jest. Next. A, tutaj jest. Lol. No i mamy tutaj nasz spawn. La, what the... No tutaj możemy dać teleporty różne. No i jakieś projekty, tekstur paki, tak się samo wgrywa. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam, na razie i cześć.